Rozpoczynamy kolejną rundę Mistrzostw Świata, kolejny rajd szutrowy, ale kompletnie inny od poprzednich. Bardzo szybki rajd z wieloma szczytami, które przy dużych prędkościach zamieniają się w skoki i to długie skoki, dalekie skoki. Co za tym idzie, rajd to jest kwintesencja takiego sportowego, sportowego stylu jazdy i dla załogi, i dla kibiców. Bardzo emocjonujący rajd, event. Byliśmy tutaj kilka razy. W zasadzie mamy dobre wspomnienia, nie wszystkie, ale no taki jest właśnie ten rajd. W ogóle takie są rajdy. Jesteśmy przygotowani do tego rajdu jak do każdego innego, czyli bardzo dobrze. Feeling jest ok w samochodzie, ale każdy rajd to jest inne rozdanie, nawet wtedy, kiedy jedziemy ten sam rajd po roku. Są inne warunki, droga się zmienia, szutrowa droga ma to do siebie, że, że jednak nigdy nie jest taka sama, a zwłaszcza wtedy, kiedy upływa wiele miesięcy. Cieszę się, że tutaj jesteśmy. Auto spisuje się bardzo dobrze, opony również. Cały zespół wykonał świetną pracę na testach. Jesteśmy gotowi do walki. Rajd jest dużo inny w mojej ocenie od poprzedniego. Jeśli chodzi o trasę, o odcinki, o konfigurację odcinków przede wszystkim, ale też nawierzchnię. Zostały zbudowane specjalnie na tą okoliczność nowe drogi. I te drogi w niektórych miejscach są twarde, a w niektórych w mojej ocenie będą, a zwłaszcza na drugiej pętli, bardzo miękkie i z dużą ilością kolejn, z głębokimi kolejnami. To utrudnia nam zadanie. Myślę, że walka jak zwykle na tym rajdzie będzie mimo wszystko zacięta. Różnice pomiędzy zawodnikami nie będą duże właśnie ze względu na to, że odcinki są ultra szybkie. Nigdy nie można być zbyt pewnym siebie w rajdach. Rajdy raczej uczą pokory. Pewność siebie nabieramy gdzie indziej. Może na testach, natomiast zawsze nawet po testach zadajemy sobie jakieś pytania, na które nie mamy odpowiedzi. To jest coś, co też kocham w tym sporcie, w tej dyscyplinie. Nigdy nie wiemy, co nas czeka. Na pewno my damy z siebie wszystko, jak zawsze.